Dziś w programie. Piloci z Polski i Stanów Zjednoczonych sprawdzają swoje umiejętności. W Powidzu zorganizowano zawody ze zrzutu ładunku na celność i precyzję lądowania. Daktyloskopia, metodologia przesłuchań, kierowanie ruchem i kontrola tłumu. To tylko niektóre z obowiązków, jakie wykonuje Żandarmeria Wojskowa. Jej wyspecjalizowane kadry szkolą się w Centrum Szkolenia Żandarmerii Wojskowej w Mińsku Mazowieckim. W cyklu Wojskowe A B C E U jak łączność. Centrum Szkolenia Żandarmerii Wojskowej to jedyna instytucja tego typu w polskich siłach zbrojnych. Doświadczeni instruktorzy prowadzą tu zajęcia ogólnowojskowe, ale przede wszystkim wysoko zaawansowane szkolenia specjalistyczne. Tu przygotowuje się żołnierzy do wykonywania trudnych zadań, jakie pojawiają się w czasie ich zawodowej służby.
Żandarmeria została określona jako wyspecjalizowana służba wojskowa wchodząca w skład sił zbrojnych. To słowo wyspecjalizowana zobowiązuje. Po pierwsze, zobowiązuje ono do tego, aby żandarmeria wojskowa posiadała, zdobywała unikatowe zdolności, takimi, którymi nie dysponują inne rodzaje sił zbrojnych. Zdolności, które mieszczą się w zdolnościach sił policyjnych. A po drugie, chodzi o indywidualne wyszkolenie żołnierza żandarmerii wojskowej.
Zajęcie?
Żołnierz, stanowisko kierowca.
Karalność za fałszywe zeznania lub oskarżenie?
Nie byłem karany.
Stosunek do stron?
Obcy.
Proszę teraz powiedzieć, co panu jest wiadome w sprawie starszego szeregowego Zbigniewa Zwolińskiego. Znajdujemy się w sali, która jest przystosowana do praktycznej realizacji przesłuchania. W tej sali znajdują się mikrofony, znajdują się kamery, które pozwalają w czasie rzeczywistym na oglądanie prowadzonej czynności w tym pomieszczeniu, w pomieszczeniu, które znajduje się dwa piętra niżej, gdzie siedzą słuchacze i mogą weryfikować realizowane czynności, dokonywać oceny, podpatrywać, jak powinny te czynności być realizowane.
Razem rozpoczynaliśmy służbę w Pułku Ochrony, to było w dwa tysiące dziewiątym roku. Od tamtej pory praktycznie służymy cały czas na jednej kompanii.
Analizujemy sprawy, które gdzieś tam się zakończyły, miały miejsce. W pewien sposób to modyfikujemy, żeby no jednak zostać przy realnych, przy realnych warunkach, przy tym, co, co w życiu spotyka ich w trakcie, w trakcie tych czynności, które wykonują na co dzień.
Proszę tutaj Na karcie, na białej karcie sprawca pozostawił ślady, które należy ujawnić i zabezpieczyć. Cykl techniki i taktyki kryminalistycznej zajmuje się szkoleniem techników kryminalistyki. Ślady pozostawione na miejscu zdarzenia niejednokrotnie są niewyraziste, niedokładne i dlatego technik kryminalistyki, który jedzie na miejsce zdarzenia, ważne jest, aby wiedział, jak dobrać te środki, bo niejednokrotnie nie można odnaleźć tych śladów, nie można je przenieść, nie można je zabezpieczyć.
Mamy tutaj taką komorę cyjanoakrylową, gdzie taki przedmiot umieszczamy. Do ujawniania odcisków, które znajdują się na takiej butelce, służy, można powiedzieć, klej cyjanoakrylowy. Jego parę kropel na takiej aluminiowej podstawce umieszczamy. Wkładamy do komory. Podgrzewamy gdzieś mniej więcej do, do stu do stu dwudziestu stopni Celsjusza. Po około trzydziestu minutach opary tego kleju osiądą tutaj nam na butelce i dojdzie do ujawnienia odbitek linii papilarnych.
Grupa A zaczyna ćwiczenie. Proszę bardzo, jedziemy. Żandarmeria Wojskowa nie podchodzi. Ćwiczymy grupę żandarmów. Jest to kurs działania konwoju w sytuacjach szczególnych, tak? Czyli mamy jakieś sytuacje, które zagrażają bezpieczeństwu wykonania zadania, bądź też bezpieczeństwu i zagrożeniu życia, zdrowia żandarmów bezpośrednio, którzy to zadanie wykonują. Przypominam panowie, komendy stanowczo i jeżeli dochodzi do dobycia broni, macie być gotowi do użycia tej broni. Jesteśmy zwolennikami stosowania technik, które się nazywają true story, czyli bazujemy na doświadczeniach, które już w życiu miały jakieś swoje odzwierciedlenie, bo to jest najlepszy przykład i ludzie to najlepiej zapamiętują.
Uwaga, tyraliera! Tyraliera! Naprzód!
Ćwiczymy tutaj jeden z elementów działań pododdziałów zwartych Żandarmerii Wojskowej, mający na celu przejęcie kontroli nad tłumem, który zachowuje się w sposób agresywny, czyli nie może nad nim zapanować lokalna policja.
Ostrzegawczym ognia!
Te działania są zazwyczaj podejmowane w sytuacjach, kiedy ma miejsce zagrożenie porządku i bezpieczeństwa publicznego w rejonie najczęściej misji pokojowych i stabilizacyjnych, gdzie występują zwarte pododdziały Żandarmerii Wojskowej realizujące zadania najczęściej w strukturach międzynarodowych jednostek Policji Wojskowej.
Raz! Raz! Raz!
W Centrum Szkolenia Żandarmerii szkolimy naszych kursantów, jeżeli chodzi o kontrolę uczestników ruchu, ruchu drogowego. Przeprowadzając czynności służbowe w takim miejscu, jak tutaj widzimy, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Musimy je zapewnić dla siebie, musimy to bezpieczeństwo również zapewnić dla osoby kontrolowanej.
Panie kierowco, pana prędkość, tak, na odcinku tutaj tej drogi obowiązuje ograniczenie do dwudziestu, pana prędkość trzydzieści pięć, czyli przekroczył pan o piętnaście, tak, tutaj czas pomiaru. Także zdaje sobie pan sprawę z popełnionego wykroczenia, tak?
Tak, tak. Jeżeli żołnierz prowadzi pojazd mechaniczny zgodnie z przepisami prawa o ruchu drogowym i nie ma nic, że tak powiem, złego do ukrycia, jak najbardziej mogę stwierdzić, że polubi żandarmerię.
To nie jest służba dla każdego. Trzeba mieć do tego naprawdę odpowiednie predyspozycje. Trzeba być naprawdę, zachować zimną krew. Na takim miejscu zdarzenia nie może absolutnie wkraść się pośpiech. Wszystko należy wykonywać i robić z szczególną dokładnością. Tutaj mamy kawiarnię, lokal użyteczności publicznej. Znajdują się zwłoki. Kasa została opróżniona, więc możemy domniemać, że jest to rabunek ze skutkiem śmiertelnym. Szkolimy tutaj się w zakresie ujawniania, zabezpieczania śladów, różnego rodzaju śladów kryminalistycznych. Tutaj mamy potrzebny sprzęt do tego, aby nam pozwolił na to, żeby zabezpieczyć te ślady w odpowiedni sposób i przełożyć je w taki sposób, aby uzyskały moc procesową.
Centrum Szkolenia Żandarmerii Wojskowej w Mińsku Mazowieckim kształci i szkoli żołnierzy w różnych dziedzinach działalności, zarówno z zakresu działalności kryminalistycznej, dochodzeniowo-śledczej, operacyjno-rozpoznawczej i prewencyjnej. Na podstawie udziału w misjach pokojowych i stabilizacyjnych możemy z całą pewnością stwierdzić, że nasze doświadczenie i wyposażenie, które posiadamy, sprzęt specjalistyczny, są na tym samym poziomie jak innych policji wojskowych, innych państw sojuszu, z którymi współpracowaliśmy, a umiejętności naszych żołnierzy niejednokrotnie pokazały, że nie powinniśmy się wstydzić tego, co robimy.
C sto trzydzieści Herkules to największy samolot transportowy w polskich siłach zbrojnych. Niezawodność i zdolność pracy w najtrudniejszych warunkach to podstawowe zalety Herkulesów. Jednym z zadań, jakie wykonują jego piloci, jest zrzucenie sprzętu tam, gdzie lądowanie nie jest możliwe. Zazwyczaj są to tereny konfliktów, gdzie ryzyko ostrzału jest ogromne. W bazie lotnictwa transportowego w Powidzu polscy piloci Herkulesów co roku szkolą się z amerykańskimi w ramach programu Aviation Detachment. W tym roku podsumowaniem ich szkolenia były specyficzne zawody. Zawody ze zrzutu ładunku na celność i precyzji lądowania.
We are here for about a, uh, for about a month total.
Jesteśmy tu w sumie od mniej więcej miesiąca.
Our job here is to uh, fly with the Polish Air Force, to train alongside them, to uh, kind of share our ideas and uh, help each other, and also work with the uh, active duty component that's here as well.
Nasze zadanie polega na trenowaniu razem z polskimi pilotami, wymianie pomysłów i informacji, pomaganiu sobie nawzajem. Ale jednocześnie współpracujemy również z amerykańskim komponentem w służbie czynnej.
So it's kind of three different forces uh, flying as one.
Mamy tu razem trzy różne jednostki, dwie amerykańskie i polską.
Współpracujemy z Amerykanami praktycznie przez cały rok. To nie jest tak, że tylko spotykamy się na zawodach. Codziennie pracujemy od rana do wieczora. Wspólne odprawy, wspólne spotkania, wspólna praca i wspólne loty.
We've had the aviation detachment uh, since two thousand twelve, and it's a foundation of some very capable military personnel who enable, who have a, enable these kinds of exercises and competitions to come in many times throughout the year and to have a surge capability.
Aviation Detachment funkcjonuje od dwa tysiące dwunastego roku. Służy budowaniu zdolności wojskowego personelu latającego. Tworzą go ludzie, którzy wielokrotnie w ciągu roku przylatują do Polski, by zrealizować tego typu ćwiczenia i zawody w celu podnoszenia swoich umiejętności. W razie potrzeby zdobyte te umiejętności będziemy mogli wykorzystać bardzo szybko do transportu sprzętu i ludzi.
So should it be needed, we could ramp up very quickly in, in bringing in assets, bringing in personnel.
W tym roku w Polsce przebywa w sumie około pięć tysięcy amerykańskich żołnierzy.
This year we'll have about five thousand American military personnel rotating through Poland.
W przyszłym roku będzie ich co najmniej tyle samo, więc ten szkolący się Aviation Detachment jest podstawą sukcesu naszego planu.
Next year, at least that many. So this aviation detachment really forms a foundation for, for that kind of success.
Zawody polegają na zrzucie ładunków towarowych praktycznie w punkt, czyli, czyli na zero zero, jak my nazywamy w swoim żargonie, a następnie lądowanie precyzyjne na, na pasie o ograniczonych wymiarach.
This, uh, the C one thirty is a very versatile, versatile plane.
C sto trzydzieści Herkules jest bardzo wszechstronnym samolotem, przystosowanym do zrzucania ładunków.
It uh, is capable of uh, airdropping. Uh, we are able to airdrop uh, many different things uh, uh, in a wartime situation to include food, water, ammunition, uh, any kind of supply materials.
Jesteśmy przygotowani do zrzucania wielorakiego i bardzo różnorodnego ładunku w różnych warunkach. Może to być jedzenie, woda, amunicja, każdy rodzaj materiałów zaopatrzenia.
We also are able to uh, airdrop personnel into uh, certain situations.
Możemy też zrzucać personel, jeśli takie dostaniemy zadanie. Nasze załogi mogą latać, startować i lądować w bardzo wymagających warunkach, na przykład na nieutwardzonych pasach startowych, czy tych, które są wyjątkowo krótkie.
Uh, we have the capability of flying, taking off and landing in uh, more remote areas, uh, such as uh, gravel dirt strips and things like that, shorter runways that uh, give us a unique uh, ability.
To wszystko sprawia, że mamy wyjątkowe zdolności. Te zawody to tylko zabawa, ale pokazujemy tu prawdziwe możliwości i umiejętności, które mogą być zastosowane w sytuacji bojowej.
This is a fun competition, but what we're practicing and demonstrating is real capability that could be used in a combat situation.
Te załogi muszą potrafić zrzucać ładunek niezwykle precyzyjnie w celu dostarczenia zaopatrzenia głęboko w terytorium przeciwnika, jeśli tylko zaistnieje taka potrzeba.
These crews have to be able to drop extremely accurately in order to resupply behind enemy lines if that were needed. And that's something we're showing that we can do together here, and that's visible, it's real capability, that's real deterrent.
Pokazujemy tu, że możemy to wspólnie wykonać.
Podstawową sprawą to jest to, żeby ten ładunek dostarczyć w odpowiednie miejsce i czas. Precyzja jest tu wymagana, bo tak naprawdę, kiedy istotnym celem jest No tak naprawdę spotkanie się gdzieś tam dwóch, nazwijmy, zwaśnionych stron. Chodzi o to, żeby nigdzie daleko po to nie chodzić, nie przenikać, tylko dostać tam, gdzie to potrzeba. Tutaj rzucamy zwykłe bańki z wodą, po to tylko, żeby mieć odpowiedni ciężar, a największą trudnością w dniu dzisiejszym to jest oczywiście wiatr. Wiatr potrafi w ostatniej sekundzie jak gdyby no, zmienić swój kierunek o trzydzieści czterdzieści stopni. Niestety wtedy wyliczenia, któreśmy tak skrupulatnie stworzyli sobie wcześniej przed lotem, przygotowali się do nich, czasami niestety się gdzieś tam nam uciekają. W związku z tym załoga na bieżąco cały czas musi to analizować, plus swoje doświadczenie, troszeczkę wykorzystać sprzętu lotniczego, którym posiada, no i jest w stanie to naprawdę bardzo, bardzo blisko rzucić.
We all go through the same schools, and I, I think uh, everybody uh, is, is uh, showing uh, uh, their abilities on a pretty equal scale.
Przeszliśmy przez te same szkoły i myślę, że nasze umiejętności są na tym samym poziomie.
I'd say well, everybody's doing a fantastic job.
Każdy wykonał fantastyczną pracę, niezależnie od tego, czy jest ze służby czynnej, Gwardii Narodowej czy polskiego lotnictwa.
Um, whether you're from the uh, active duty or you're from the Air National Guard or from the Polish Air Force.
Jak widać z przebiegu zawodów, wszyscy prezentujemy ten sam wysoki poziom.
As you can see from the competition today, it was pretty much uh, everybody uh, was a winner across the board.
Zrzuty w zasadzie tu ładunków towarowych są jak gdyby no takim typowym, normalnym naszym zajęciem. Do tego służymy. Jest to stały program naszego szkolenia. A on musi być aktualnie, jak gdyby cały czas aktualizowany. Więc cały czas trzeba trenować, żeby być cały czas w dobrej, dobrej formie. Tak jak każdy sportowiec tutaj, tak samo można to porównać.
Pierwsza nagroda trafia do kapitana Gajowniczka. Bardzo cenimy sobie pobyt w Polsce.
We enjoyed coming here very much. Uh, it's a great opportunity for us to uh, fly uh, with the, the Polish Air Force.
To dla nas świetna okazja, żeby latać z polskimi siłami powietrznymi. Dla żołnierzy z Gwardii Narodowej Illinois to także okazja, żeby latać z żołnierzami amerykańskiej służby czynnej.
We get, uh, as a member of the Air National Guard out of uh, Illinois, we get to fly with the active duty as well.
Jest to dla nas doskonałe ćwiczenie.
So uh, it gives us many opportunities and uh, flying areas that we're not used to and different uh, situations.
Wykorzystujemy przestrzeń powietrzną, której nie znamy. Spotykamy też, spotykamy też często nowe dla nas sytuacje.
For the landing zone, first place is the Polish crew, the Simon.
Pierwsze miejsce w konkursie precyzji lądowania zajmuje polska załoga Szymon.
Second, but uh, the distance was just only one, one meter, so, you know, almost nothing.
Drugie miejsce, ale różnica wynosiła jedynie jeden metr, była więc naprawdę minimalna, to ekipa z Ramstein, Herkules dwadzieścia jeden.
Uh, so the Ramstein, Hercules one.
Great foundation for our cooperation is what we've done together in Afghanistan, in Iraq, where Poland was right with us at the, from the very start.
Bazą naszej współpracy jest to, co dokonaliśmy wspólnie w Afganistanie oraz w Iraku, gdzie Polska była z nami cały czas, od samego niemal początku.
And, and frankly, as I say, I heard in Washington and I'm seeing out here that Poland military forces have the capability to work side by side with the United States, um, fully integrated in, in combat situations and peacetime, peacetime security situations.
I mogę powiedzieć szczerze, zgodnie z tym, co słyszałem w Waszyngtonie i z tym, co widzę tutaj. Polskie siły zbrojne mają pełnię zdolności, by skutecznie służyć z żołnierzami Armii Stanów Zjednoczonych, na równi uczestniczyć na polu walki. Cieszę się, mogąc zobaczyć to na własne oczy.
So delighted to see it firsthand.
W cyklu Wojskowe A B C E jak łączność. Jest kluczowym elementem, który spaja skuteczne działanie wojska. Bez niej koordynacja zadań nie jest możliwa. W akcje wojskowe wkrada się chaos. Za chaosem idzie porażka. Łączność jest jednym z najważniejszych wyzwań wojskowości od tysiącleci. Gońcy, gołębie, nawet psy, a w końcu nowoczesna aparatura. Każdy z systemów miał swoje zalety i każdemu z nich zdarzało się zawodzić. Przekonało się o tym wielu generałów, którzy na skutek problemów z przepływem informacji przegrywali bitwy, a nieraz i wojny. Obecnie w wojsku łączność odbywa się za pomocą komunikacji przez satelitę, fale radiowe lub dzięki różnego rodzaju przewodom. Wykorzystywana jest w tym celu specjalnie tworzona infrastruktura wojskowa oraz istniejąca infrastruktura cywilna. W wojsku przekazywane są najczęściej meldunki oraz rozkazy. Podstawowym ich kierunkiem jest wymiana na linii żołnierz-dowódca oraz między poszczególnymi stopniami dowództwa. Dlatego też wyspecjalizowane jednostki łączności funkcjonują zazwyczaj w oddziałach dowodzenia. Żołnierze łączności mają za zadanie przekazywać również wskazania celi, sygnałów i komend dla artylerii. Informacje o sytuacji taktycznej, zapewniać wymianę informacji między współdziałającymi formacjami taktycznymi oraz błyskawicznie ostrzegać i alarmować. Skuteczna komunikacja z dowódcą jest elementem niezbędnym sprawnego działania wojska. Dlatego też dowódca często dysponuje specjalnym wozem dowodzenia lub też centrum dowodzenia, który jest niezwykle istotnym węzłem komunikacyjnym. Stąd też każdy wóz czy też stanowisko dowodzenia wyposażone jest w najlepszy dostępny sprzęt łączności. Współcześni żołnierze łączności to starannie wyszkoleni specjaliści. Do ich obowiązków należy obsługa skomplikowanych urządzeń elektronicznych, muszą mieć więc w małym palcu podstawy elektroniki, ale również informatyki. Ich szkolenie odbywa się w Centrum Szkolenia Łączności i Informatyki w Zegrzu. Stamtąd trafiają do specjalistycznych jednostek na terenie całego kraju. Obecnie coraz częściej mamy do czynienia z indywidualną aparaturą łączności, stanowiącą podstawowe wyposażenie każdego członka oddziału. Dzięki miniaturyzacji stało się możliwe wykonanie małych i lekkich nadajników i odbiorników, które nie przeszkadzają w wykonywaniu nawet najbardziej ambitnych zadań żołnierzom. Na razie posługują się nimi przede wszystkim wojska specjalne, ale w ciągu następnych lat tego typu systemy będą stawały się coraz bardziej dostępne, co może doprowadzić do sytuacji, że znajdą się na wyposażeniu wszystkich żołnierzy. Polscy naukowcy prowadzą obecnie bardzo zaawansowane prace nad tego typu systemem w ramach projektu Żołnierza Przyszłości. Ich celem jest stworzenie systemu, który będzie przekazywał nie tylko informacje dźwiękowe między żołnierzami, ale również obraz z celownika, wizjera optoelektronicznego czy wozu dowodzenia, informacje o sytuacji taktycznej i stanie zdrowia oraz wiele innych.
Wyzwaniem, które może dać przewagę w razie konfliktu zbrojnego, jest zakłócanie łączności przeciwnika. Walka radioelektroniczna to jedna z najbardziej zaawansowanych technologicznie form obrony, ataku oraz uzyskiwania informacji. Do prowadzenia walki tego typu nieodzowny jest wysoko wyspecjalizowany sprzęt. Na wyposażeniu polskich sił zbrojnych mamy używany w tym celu zautomatyzowany system rozpoznawczo-zakłócający o nazwie Przebiśnieg. System w sposób automatyczny jest w stanie rozpoznać i zakłócić relacje radiowe. Posterunki Przebiśnieg składają się z trzech stacji rozpoznania, trzech stacji zakłóceń oraz wozu dowodzenia. Wszystkie elementy mogą poruszać się nawet w najcięższym terenie dzięki umieszczeniu ich na gąsienicowych podwoziach M T L B. Łączność jest kluczem do zwycięstwa, a problemy z nią nieraz były przyczyną porażki. Choć nie jest najbardziej widowiskowym aspektem działań wojskowych, bez niej funkcjonowanie wojska nie jest możliwe. W łączności też doskonale możemy zaobserwować postęp techniczny. Informatyzacja i nowoczesne techniki telekomunikacyjne często testowane są w wojsku, by stamtąd dopiero trafić na rynek cywilny. Niezależnie od stopnia nowatorstwa, od sprawności wojsk łączności i niezawodności tych systemów zależy bezpieczeństwo całego kraju.